Gdyby Alan mówił takie rzeczy, to wielki Denis rzucałby stołami, a tu nawet mu ręka nie drgnęła XDDD. To jest jeden z kolejnych komentarzy.
Okej.
Chciałem, żebyś powiedział, jak to właśnie jest, bo twój tata też wczoraj się powiedział na ten temat i też to przytoczę.
Ja mogę powiedzieć, jak to jest. Alana nie uważam za godnego rywala, <laughs> nie uważam go za godnego rywala. Kubiszyna uważam za mega bardzo dobrego zawodnika. Myślę, że jednego z lepszych w Polsce. Tutaj to wiadomo, od zawsze tak mówiłem i tutaj zdanie nie zmienię. To, że go nie lubię, jego nie trawię, nie mogę na niego patrzeć, to wiadomo, tego zdania nie zmienię. Jest bardzo dobrym zawodnikiem i ja, bijąc go z liścia, dostaję kontrę. Rozumiesz? I będzie bitka, będzie napierdalanka, a kurwa, bijąc Alana, Alan mi nie odda, rozumiesz?
Czyli mówiąc w skrócie, fajne masz zasady, bijesz tylko słabszych.
A, nie, nie, nie. Nie, nie biję Saszy, nie o to w tym chodzi.
<laughs> Ale tak to wygląda, stary.
Nie, słuchaj, nie, okej, źle powiedziałem.
Posłuchałem i tak to wygląda.
Chodzi o to tak, ja bym ci liścia nie bił, o. Ja bym ci musiał wypierdolić pizdę.
No.
Bo ja myślę, żebyś mi oddał.
No tak, bo jakbym oddał, to już byś ty później nie mógł nic zrobić, nie?
Nie, twoje ciosy, zaznaczę, twoje ciosy nie ważą, <laughs> nie robię na mnie żadnego, nie będą robić na mnie żadnego wrażenia.
Zobaczysz w sobotę.
Dobrze, tylko tłumaczę, tobie musiałbym zajebać pizdę, a jak ci zajebie pizdę, to padniesz i ci szczenę wyłamię, rozumiesz?
Ale Alanowi też biłeś bułę, biłeś łokcia i nic mu się nie stało.
Ci wyłamię ci szczenę i nie będzie walki, i nie będzie walki. Tak jak powiedział mój ojciec wczoraj, dostanę pieniądze, ty dostaniesz pieniądze, możemy tu wyjść na solówę.
Dobrze, kurczę, twój tata jest, nie? Ale to w sumie ty, to może widzowie, kurczę, może was, może poproszę o to, to może zmieńmy, kurczę, te memy z noszacy i będzie teraz Denis i tatę. I będą takie nosacze, Denis i tatę, bo tatę powiedział.
A dlaczego porównujesz mojego ojca na przykład do Murańskiego na przykład?
<laughs> No bo... Nie, dlaczego porównuję? No powiedziałem, że
Ale boli cię to, boli cię to? Boli...
Powiedziałem, że Fame ma Murańskich, a High League ma Załęckich.
No ma, i co? I co? Przeszkadza ci to w jakiś sposób?
Nie, ja tylko stwierdziłem fakt.
Zazdrościsz może? Ja się cieszę, że mojego ojca mogłem wkręcić w High League'a. Kurwa, ziomek.
No i fajnie, cieszę się. Wszystkim dajesz pracę, nawet ojcu.
Ja też się cieszę, więc dlaczego jakieś porównania chujowe dajesz?
Kurczę.
Diego, natomiast czy ty to doceniasz, że jesteś bardziej szanowany niż Alan?
Fajny jesteś, no.
Bo i tata, właśnie to był cytat, nie uderzysz Diego, bo szanujesz go bardziej od Alana.
Dlatego jeszcze raz powtórzę, że jego... Poczekaj, musiałbym go znokautować po prostu ciężko, musiałbym zająć mu pizdę, żeby paść, ale by do tej walki nie doszło, rozumiesz?
Mhm.
Nie doszłoby do tej walki, a mi bardzo zależy, żeby doszło. Bardzo mi zależy, bardziej kurwa niż tobie, żeby wszystkim udowodnić niedowiarkom, że cię rozpierdolę tego 4 czerwca, rozumiesz?
I teraz pytanie do ciebie, Diego, bo to w
Okej.
I to jest jedyny powód.
jakiś sposób jest pokazanie szacunku, że i tata Denisa Dawid Załęcki i Denis mówią, że no jesteś dużo bardziej szanowany, jesteś bardzo dobrym zawodnikiem i za każdym razem też to pokazują w swoich wypowiedziach.
Ja myślę, że to jest strach, a nie szacunek.